Witam, nazywam się Piotr Łaszewski. Jestem nowym lektorem. Sam się zaznaczam jako nowy, a raczej uważam, że jestem jednym z tych, którzy czytają swoim widzom wszystko, co medialne, niczym symfonia albo jakaś baśń. Ja też się chcę kwalifikować wokół tych lektorów, dlatego również wraz z bratem, który się już przed wami zaprezentował na portalu CDA, ja również postanowiłem to zrobić i nagrać taki krótki, metrażowy filmik przedstawiający mnie jako nowego lektora w świecie czytania różnych artykułów, filmów, magazynów. Możecie mi podsuwać w komentarzach, co chcecie, abym przeczytał. Na razie na koncie mam kilka swoich fragmentów na YouTube z filmów oraz cały film zlektorowany z 94 roku w reżyserii Atoma Egoriana. Jest to Klub Egzotika. Więc bardzo proszę, zapraszam Was, abyście mogli oceniać, komentować nie tylko samą tematykę filmu, ale jak również pracę lektora. Chociaż lektor nie powinien być w filmie zauważalnym w jakiś sposób albo komentowany. On ma tylko podkreślić znakomitość filmu. No, ale tak czy siak mogę wam powiedzieć, że moim pierwowzorem jest Maciej Gudowski, na nim się opieram. Uważam, że mam standardowy głos, taki neutralny, odpowiedni do czytania dla was, więc mam nadzieję, że wy również podzielicie tą opinię. Zapraszam was do komentowania moich dzieł. Będę je publikować na portalu CDA. Ciężko będzie mnie znaleźć, ponieważ nie będę mieć swojego jakiegoś szczególnego profilu. Może chociaż o tym pomyślę, ale zobaczymy z biegiem czasu. Na razie pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Może usłyszycie mnie jeszcze nie raz.